Przedstawiam Wam dziś kurs do klasy szóstej. Przypominam Wam, że nasze kursy zastępują korepetycje. Dlaczego? Bo wszystkie tematy wytłumaczone są tutaj krok po kroku na osobnych filmach. Zobaczcie, mamy tutaj wszystkie działy i w każdym dziale mamy osobne tematy i na przykład wejdziemy sobie w figury przestrzenne. Mamy tutaj najpierw w takim dziale notatki. Do każdej notatki jest film z wytłumaczeniem krok po kroku, jak to rozwiązać. I klikamy sobie play. Możemy oczywiście zatrzymywać, możemy przybliżać. Kurs działa również na komputerze, na tablecie. Też jeżeli macie ustalony login i hasło, możecie się przelogowywać między różnymi urządzeniami. Tutaj mamy czat, gdzie można do nas napisać i zadać pytanie, na przykład odnośnie zadania. A tutaj mamy bota Gryzika, który pomoże Wam na przykład w pracy domowej. Jakiekolwiek matematyczne zadanie mu zadacie, on tutaj odpowie Wam i wytłumaczy krok po kroku, jak to rozwiązać. Zobaczcie. I tutaj mamy te notatki, do każdej notatki filmik z wytłumaczeniem. Tutaj są lekcje wprowadzające do tematu, tak, do danego działu. A potem macie zadania takie powtórzeniowe przed sprawdzianem i też do każdego zadania jest filmik z wytłumaczeniem krok po kroku, żeby było Wam się łatwiej uczyć. Kurs ma bardzo dobrą opinię, co mnie bardzo cieszy. Możecie je przeczytać w App Store, w Google Play, na Facebooku, na Instagramie pod przypiętym postem w komentarzach. Bardzo się cieszymy, że możemy Wam pomagać, że te opinie są dobre, bo takie było nasze marzenie, żeby stworzyć taki kurs, który zastąpi uczniom korepetycje. A zobaczcie, tutaj mamy jeszcze dla Ciebie i jeżeli jakiś film na przykład, do jakiegoś filmu będziecie chcieli wrócić w późniejszym czasie, mamy tutaj zapisane i tutaj można sobie te filmy zapisywać, na przykład do druku. Tutaj mamy kontynuuj naukę, mamy też plan nauki, mamy notatki i możecie też tutaj porozmawiać z wirtualnym nauczycielem Gryzikiem, o którym już mówiłam. Życzę Wam powodzenia w nauce i co, pokochania matematyki.